Pytanie 50. Człowiek zlagrowany jako ofiara zbrodniczego systemu. Omów zagadnienia na podstawie utworu Proszę Państwa do gazu Tadeusza Borowskiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Tadeusz Borowski, autor opowiadania Proszę Państwa do gazu, doskonale ukazuje w swoich tekstach brutalną rzeczywistość obozów koncentracyjnych, będąc efektem okrucieństwa zbrodniczego systemu. Podobne motywy i tematy poruszane są w innych lekturach szkolnych, co pozwala nam zgłębić głębsze znaczenie postaci człowieka zlagrowanego jako ofiary tego systemu. W obliczu okropności obozowego życia człowiek staje się zlagrowany, przystosowując się do warunków panujących w obozach. Jest to jednostka, która w jakimś stopniu zatraciła swe ludzkie cechy, skupiając się wyłącznie na przetrwaniu za wszelką cenę. Człowiek zlagrowany, jak Tadeusz Borowski, stara się przetrwać w obozowej rzeczywistości, gdzie codziennie musi konfrontować się z groźbą śmierci i okrucieństwem. Taka sytuacja prowadzi do zaniku moralności i wartości zastępowanych przez instynkt samozachowawczy. Kontekstem, który chciałbym tutaj przywołać, będzie Inny świat Gustawa Herlinga-Grudzińskiego. Człowiek zlagrowany jako ofiara zbrodniczego systemu jest centralnym zagadnieniem w Innym świecie Gustawa Herlinga-Grudzińskiego. Autor sam, będąc więźniem sowieckich łagrów, w swoim dziele analizuje skutki totalitarnego systemu na jednostkę ludzką. Herling-Grudziński przedstawia w sposób szczegółowy degradację człowieka w warunkach obozowych, gdzie nie tylko ciało, ale przede wszystkim dusza i moralność podlegają systematycznemu zniszczeniu. I na tym chciałbym zakończyć swoją wypowiedź.